Drugi, a zarazem ostatni dzień Antidotum Airshow nie zawiódł widzów, oferując im niezapomniane widowisko.
Coś ciekawego, interesującego. Jesteśmy ogólnie pierwszy raz. Podoba nam się i myślimy, że przyjedziemy za rok na kolejny.
W przeciwieństwie do poprzedniego dnia, pogoda dopisywała, dając niesamowite widoki na bezchmurnym niebie, które stało się płótnem dla zapierających dech w piersiach pokazów solowych i zespołowych. Niezwykłe widowisko zapewniły występy na tle zachodzącego słońca oraz pokazy pirotechniczne.
Wspaniała atmosfera, dużo fajnych maszyn, nie tylko lotniczych. Idzie sobie pooglądać, pozwiedzać, dobrze zjeść.
Do samego końca widowisko wywoływało niesamowite emocje, co idealnie pokazały wieczorne pokazy z niezwykłym oświetleniem maszyn i piękniejszymi niż kiedykolwiek akrobacjami na niebie.